Idziemy sobie dalej ładnie, pięknie do misji o znaczku S. Dobra, wskakujemy na budynek. Fajnie, że ci żołnierze się strzelają z nimi, a nie są wszyscy przeciwko mnie. Chociaż nie jestem taki zły, haha. Wszystkim pomagam, nawet na budynkach. No nie, to ci na budynkach się kryją inni. I się boją mnie, bo i sobie lecę. No Boże, co ja im biedactwom zrobię? Ba, ba, ba. Ty, ty, ty. Przecież nic wam nie zrobię, ciule. Uff, trawnik. W trawnik, Boże, w żywopłot. Na górze czy na dole jest ta S K? Chinatown, oho. Gdzie to jest? Dół czy góra? Dół. Znowu w jakichś zakamarkach. Dobra, wchodzimy. Kogo spotkamy? Sabinę czy tą drugą? O, o, to jest Sabrina. Ta fajna dupa.
Took you long enough to get here.
Wampirzyca.
You're lucky I came at all.
Hey, you owe me.
You want something from me. What is it, huh?
A, zgwałci ją jednak.
Protection?
Na to liczyłem.
A way out of this fucking sinkhole?
Na wątek erotyczny w tej grze.
I have intel on a Blackwatch operation, and it's big. You're looking for a Commander Cantrell.
Blackwatch. czterdzieści dwa lata, stary cap.
Fine. Now go back to Blackwatch and do some more digging.
What?
What?
I almost got killed getting that much. Asking me to go back? It's suicide.
No dobra, nie ryjcie bani.
I'm not asking.
Jeszcze chyba dwie misje mi zostały do końca, albo trzy. Z tego co kojarzę, albo źle kojarzę. Blackwatch pomógł w ocaleniu N Y S. N Y S, tak. N F Z może. To, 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 to. Miasto jest bezpieczne. Teraz co? Czy się dalej strzelają? Udaj się do, aby dowiedzieć się więcej na temat projektów Fire... Firehawk. Tak. To nie jest przypadkiem płonący samolot czy coś takiego? Nie wiem. Mój angielski jest do dupy.
You can lock all the doors and turn off all the lights, Cantrell.
Jebut. Dobra, doleciałem.
But you can't protect those plans forever.
Ale gra, nie wiem czemu, mi się bardziej podoba od jedynki. Choć w jedynkę strasznie krótko grałem i nie wiem czemu. Może jakbym pograł dłużej, to by mi się spodobało, ale tak naprawdę to tam nie wiem, z jedną misję zrobiłem, tak więc... Nie wiem, może pogram. Dobra, oglądamy.
This base is locked down tight.
Dzwoni, Sabrina.
Doesn't look like Cantrell is going anywhere soon.
You're a soldier, right? I'm sure you know how to end a lockdown.
Blackwatch. Chinatown.
Hmm. Activate their security protocols.
Chińska dzielnica. O, tu skaczą.
Cancel the lockdown automatically. A K A start a giant fucking fire.
O, chociaż radar mi zniszczą, jest.
Oh, Heller. Hope you didn't hurt your brain there.
Zniszcz zbiorniki paliwa ze, za pomocą broni wybuchowej.
Bitch.
Tylko skąd ja mam wziąć tę broń wybuchową? Hmm. Dobra, polecimy, może znajdziemy. Ma ktoś tu broń wybuchową? Broń wybuchowa. Która to jest broń? Oła, co tak we mnie napierdziela? On miał broń wybuchową.
On mnie napierdziela za co, stary? Ja was tu poroz... Ja was tu ustawię do porządku. I w dupę wam. Spieprzaj ode mnie, stary. O, ale mi wyłapałem. No i będę was napieprzał. Dobra. Chyba po nich. Tego sobie zeżrę. Tylko tam jego kumpel mnie bije. Ulepszone pazury, fajnie. Tylko nie lubiałem tych pazurów. Znaczy lubiałem, ale dopóki nie dostałem tej mocarnej pięści. Teraz muszę znaleźć... Jeszcze mi... Ten jednak gej żyje. Dobra, ja cię pociacham. O, ale go kroję. Oła. Lekko go przeskoczyłem. Ale fajne te pazury są. Bycze takie. Dobra, teraz znaleźć broń wybuchową. To jest chyba ta broń. To jest granatnik. Szkurde no. Strasznie jest ruchliwy ten ziomek. No bierz. No zaraz się wkurzę. Dobra. Który to zbiornik? Ten. Celuj. Jeden, dwa, trzy. Pykło. Żeby jakiś ciul mnie nie walił w dupę, to bym to zrobił raz, dwa. Więcej broni. Potrzebuję więcej broni. To nie tu jest. Ej, ich tu jeszcze leży trochę. Oni we mnie strzelają, mi tak nawet tych żyć nie ubywa szybko. Jest, poszło. Jeszcze tutaj już wszystkie. E, te są małe, to może szybko wybuchną.
Tango Primary is trying to force us out of lockdown.
No tu celuj, ciulu. Te są twardsze niż te duże. Dobra, tu jeszcze gdzieś leżał. Tu leży bazuczka. Won! Boże, no i przez niego zmarnowałem nabój pajaca. Jeszcze jeden. Poszło.
Checkmate, this is Copperhead. Commander Cantrell's safety has been compromised.
Spieprzać ode mnie.
Over.
Tu gdzieś jeszcze był ten granatnik, tylko go nie widzę teraz.
We need Cantrell out of there.
Tu jest.
He knows too much to be compromised.
Dobra. Gdzie teraz jeszcze jest? Pokonaj.
Co już po nim? Ha. Ty kogo ja mam teraz pokonać? Co to za suka we mnie strzela? No chodźcie tu. Haha, tak to szybko można. Tak to mogę ich zabijać. Raz, dwa i po nich. Jeszcze jeden gdzieś jest. Jeszcze ktoś? No mi w ogóle życia nie ubywają. Fajnie. Dobra. Uciekł mi ciul. Jaki ptak. No właśnie też mogłem przywoływać którymś te... Nie ptaki, tylko te bestie, ale już zapomniałem którym. B chyba. A ptaki go rozpieprzyły. Haha. Teraz co? Udaj się na miejsce katastrofy, a znaleźć Cornela. Fajnie, ptaszki go rozpieprzyły. Ale to miasto faktycznie coraz bardziej się pogrąża w tej infekcji, bo tutaj się już wszyscy strzelają.
Heller, if you leave Kentrell, we'll never know what Firehawk is about. Move it!
Ochroń śmigłowiec, ale gdyby nie dowiesz się o nigdy o jego progresie. O, tak, tak. Ciekawe jak ja mam to go ochronić. Dobra, ja sobie dam V, O. I po was.
Catapult four four, this is Red Crown. Recovery team has been sent to your location.
Chociaż nie, wątpię czy po was, ale chociaż was to osłabi pewnie.
Over.
No a jak? I po co wstajesz? Dobra, mam cię. Fajnie ich przecina.
Can't believe I'm protecting this son of a bitch.
No kurde, ciachaj go. No oła. To ja mam być najsilniejszy, a nie ty. Dobra, mam cię. I teraz jebut! Odciąłem ci łebek. Jak prze... Jak wziąć... O, o to mi chodzi. Moc... Chyba nie ustawiłem.
Catapult four four, this is Red Crown. Recovery team is en route.
Dobra, mocarna pięść.
Arrival in approximately two mics.
O, tym to mogę napieprzać. O, ciach.
Catapult four four, this is Red Crown. You're registering damage. Provide sit rep.
I jeszcze raz, o wow. No, ciężko będzie to go ochronić. Nie wiem, czy moje ciosy mu też przypadkiem nic nie robią. Bo tak jakoś dziwnie mu ubywa tych żyć. Jebut. Jebut. Jeszcze? Spoko. Dobra. Jeden już tu nie żył, bo widziałem. Ten. Kurde, nawet go złapać nie mogłem. No bierz go. No szkur! Mać. Pum.
No zdychać. Ty bydlaku jeszcze wielki żyjesz? Dobra, już nie żyję. Jeszcze ktoś? Zdychaj. Dobra, już będzie po nim. Chyba. Dobra, teraz tego zjem, będę miał życia chociaż trochę. I chyba wsio. Udało się. O, jaka sexy laska, tylko trochę taka zainfekowana.
Stay out of this, Heller. Cantrell is ours.
You could take him, if you could get him.
Co za typka jest w ogóle?
Galloway, I got some woman with a whip fighting.
Pokonaj Ewolkę, tak, jakiś ta suka jest silniejsza ode mnie.
She was probably sent by Mercer. He must be going after Firehawk too.
Jebut, ale wyłapała chyba. Ewolka. Kurde, ona skacze, to jak ja mam ją pokonać? Ile ona ma żyć? Straciłem jej coś w ogóle? Coś tam jej straciłem. Łohoho, fajna ta mocarna pięść. Tylko podskakiwać i napieprzać. Ewolka. Mariolka. Silna. Tylko nigdy wcześniej o niej nie słyszałem. Jakiś taki dobry boss. Ciekawe, z kim ona jest. Nie wiem, z kim ona jest. Eee, oła, ale wyłapałem. Już kurde. Dobra suka jest, napieprza z jakichś mieczy. Masz, suczo.
Is that all you've got?
O.
Not even close.
Taki podwójny atak. Oła. Łap. Jeszcze? Co ona taka twarda? Ile ma żyć? Zaraz ją chyba zacznę normalnie bić. Bo tak, tak trochę nie ma sensu.
Fucking sit still.
Ło. Jest, wyłapała fajnie. Oła, ale się pieprzyłem w nogę.
Not so fast now, are you?
Chodź tu. Oła, ciężko to uniknąć. Dobra, mogę ją zeżreć. Yeah! Myślałem, że jej nie pokonam. Ale znowu będę... Chłostacza uzyskano, ale będę chłostał z pejcza. Normalnie będę zboczony.
Try getting at me with this.
Fajne. To ciekawe, jak tym się wbije.
Ballista four two, we've arrived at the crash site. Tango primary is on scene. I say again, Tango on scene.
Namierz śmigłowiec, naciśnij R. R. Przytrzymaj. Nie, to fajnie tak teraz będę miał czym te śmigłowce bić.
Shit, that makes things easier.
Jeszcze dwa. Pokonaj dwadzieścia zainfekowanych, tak, używając chłostacza. Zniszcz śmigłowiec.
Bullseye!
Bonsai.
Red Crown, whatever that weapon is, it's too much for us.
Yeah. Po jednym.
We can't outmaneuver it.
I zaraz będzie po drugim. No i po nim, dobra. Ała. Aż mi noga ścierpła.
Red Crown, this is Commander Cantrell.
Komandor, tak, tak, tak.
Casevac, I'll fucking
Ucieka, suka. Ale ja mu tak nie pozwolę. Namierz kandydata. Naciśnij R. E. Chodź tu, fajnie. Pożyj, dobra, to zżremy cię. Po co tak chłosta? Przecież on był chyba zwykłym człowiekiem. Chyba że był zainfekowany. Teraz wizja.
Did you get the wind pattern charts? Yes, sir. Received them this morning along with the latest M R E shipment. And?
Dobra.
Once the mainland is saturated, most of the overage should drift out to sea.
Aha, aha, aha.
Infected removal should be total, sir. About one point five million
O, dużo wie. Długo trwa. Oła.
That's acceptable. Proceed.
No dobra, wracaj do siebie. Wracamy. Budzimy się z amoku.
one point five million. Sons of bitches.
Dobra, co teraz?
What the hell are they up to?
Ale ludzi, rozmowa przechodząca.
Castle, this is Checkmate.
Rox! Myślałem, że Cox.
Return to base ASAP, over. Roger that, Checkmate. On my way.
Dobra, misja ukończona.
Wonder what he wants.
Tak więc co, w ostateczności... O, oni idą do mnie, fajnie. Co mogę biec. Teraz mamy misję odblokowaną. Łyżka dziegciu, nawet nie wiem, jak to się czyta. Dobra, ja tam będę w następnym tym oczywiście, na który was serdecznie zapraszam. Na razie, do zobaczenia.